I są pewne kroki tej miłości. I na pewno pierwszym krokiem jest w ogóle uwaga, skierowanie uwagi na siebie. Zastanów się, czy przychodzi Ci to z trudem, czy jest to dla Ciebie oczywiste, że w różnych relacjach, w różnych sprawach Twoja uwaga zawraca do Ciebie, a jest to fundament rozwoju miłości. Uwaga, a kiedy już zauważysz, to zaczynasz podchodzić bliżej. Chcesz siebie poznać. Zaczynasz się sobą interesować i ciekawić. I zadaj sobie pytanie, czy ty jesteś zaciekawiona sobą? Czy zadajesz sobie pytania, jak się czujesz, jak się masz, co myślisz o poranku, co myślisz wieczorem? Czy komunikujesz to ze sobą najpierw? Bo żeby komunikować ze światem, to najpierw musisz komunikować ze sobą. A kiedy już skierujesz uwagę na siebie i zaczynasz słyszeć siebie, to podchodzimy jeszcze bliżej. Czy twoje serce otwarte jest na twoje potrzeby? Czy wyobrażasz sobie, że możesz przytulić siebie jako istotę, która myśli w taki, a nie inny sposób, żyła w taki, a nie inny sposób? I to wszystko, wszystkie wydarzenia na Ziemi ukształtowały ciebie. Kiedy patrzysz na siebie, na tą istotę, którą jesteś, czy masz ochotę ją przytulić? Czy masz ochotę ją pogłaskać? Czy czujesz współczucie do wszystkich trudnych chwil i radość z tego, jaką wspaniałą jesteś istotą? To jest ta fascynująca nauka duszy na Ziemi. I teraz tak, kontynuując nasze bardzo praktyczne uziemienie teraz tego zrozumienia duchowego. Wiemy już, że dusza schodzi na ziemię po naukę miłości. Że na początku w dzieciństwie odbiera pewne schematy niemiłości i później w trakcie życia zadaniem i misją duszy na ziemi jest pobudka, jest przebudzenie do tego, żeby nauczyć się kochać siebie. I teraz chcę Cię zaprosić do bardzo praktycznych ćwiczeń, żebyś mógł obejrzeć, żebyś mogła obejrzeć swoją gotowość do odrobienia lekcji duszy. Po pierwsze, Twoja choroba manifestuje się w ciele fizycznym i albo to miejsce w ciele fizycznym woła Cię bólem, Albo woła cię zmianą tkanki fizycznej. I pierwsze moje pytanie jest takie. Co ty na to? Czy ty dajesz tam uwagę, czy uciekasz od tego miejsca? Ponieważ moim doświadczeniem w pracy z ludźmi jest to, że skrzętnie omijają miejsce, które woła o uwagę. A jest to krytyczny błąd, tak to określę, ponieważ w tym miejscu w ciele, które jest zmienione chorobowo, są wszystkie informacje, których potrzebujesz, żeby się dowiedzieć, w którym momencie życia nastąpiła niemiłość, w którym momencie życia twoje ciało weszło w schemat niemiłości. I te informacje wcale nie są w twoim umyśle. One czekają na ciebie w tym miejscu, w którym boli cię albo masz zmianę w ciele fizycznym. To jest fascynujące. I teraz, czy ty traktujesz to miejsce z uwagą i z miłością? Bo moje doświadczenie jest takie, że człowiek ucieka od tego miejsca, bo to miejsce kojarzy mu się z zagrożeniem, ze śmiercią, z tym, że stanie się coś okropnego. To miejsce jest persona non grata w tobie. Ludzie omijają to miejsce, często, często mówią tak, kiedy się kąpię, to bardzo uważam, żeby w ogóle palcami nawet nie zahaczyć o tą pierś chorą. Albo omijam to miejsce, nie chcę patrzeć. Tymczasem w tym miejscu, które cię woła bólem albo um, zmienioną tkanką i wiesz, że jest zmieniona, tam są wszystkie informacje, których potrzebujesz. Najważniejsze pytanie. Czy miejsce, które choruje, traktujesz jako bazę informacyjną do pracy z informacjami? Ból cię woła. Ciało tak rewelacyjnie pracuje z duszą, że woła chorobą twoją uwagę. Czy zatrzymujesz się na bólu, czy uciekasz od bólu? Ból jest czymś, od czego wszyscy ziemianie uciekają. Tymczasem w energii bólu są wszystkie informacje. To jest niesamowite. Ból, kontakt. Po drugie, tkanka, zmieniona tkanka w ciele. To jest kolejna baza informacyjna o czym, w którym momencie twojego życia, w jakiej relacji, czy z tatą, czy z mamą, powstał schemat niemiłości, na czym polega i w jaki sposób możesz go odwrócić o sto osiemdziesiąt stopni. I chcę Ci powiedzieć, że każdą przyczyną choroby jest niemiłość z okresu dzieciństwa. To jest w sumie proste. Trudem jest dotarcie do tego schematu i do momentu, który dokładnie Ci uświadomi Twój ból z powodu niemiłości w relacji z tatą lub w relacji z mamą.
Jeśli zrozumiesz moment, w którym Twoja fuzja ciała z duszą zaznała niemiłości i weszła w schemat niemiłości do siebie, jesteś w szerokiej alei do odpalenia regeneracji. Bo jeśli zrozumiesz świadomością, ogarniesz ten schemat niemiłości i spróbujesz go przepracować z miłością do siebie <laughs> i spróbujesz go przepracować z miłością do siebie, wydarzy się cud. Twoje ciało już nie będzie musiało dźwigać wszystkich informacji chorobowych. Ty zaczniesz realizować duchową misję na ziemi miłości do siebie. Jesteśmy w bardzo ciekawym punkcie naszego spotkania Flow Summitowego. Mam nadzieję, że rozumiesz już mój tok myślenia, rozumiesz, że wszystkie przyczyny choroby tkwią w niemiłości, w pewnych automatyzmach Twojego postępowania względem siebie, nie myślenia o sobie, nie kochania się, nie szanowania, nie dawania sobie wypoczynku, nie dbania o swoje potrzeby. I te schematy ciągną się z dzieciństwa, ale teraz jest optymalny czas, żeby je rozpracować i zmienić. Tam, gdzie nie ma uwagi, wprowadzić uwagę. Tam, gdzie nie ma zrozumienia, wprowadzić zrozumienie. Wprowadzić miłość. Popatrzeć na siebie, uczyć się siebie oczami miłości.
Zapisz się bezpłatnie na wykład online z Barbarą Ravensdale. Ciesz się życiem pełnym miłości, zdrowia, obfitości i spełnienia. Younity Poland.